Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, flamenco flaminga.
Wissper, co ty tam robisz?
Myję zęby, Ralfik!
Ralph. Myślałem, że właśnie ćwiczysz taniec, gdy tego nie widzę.
Sz, sz, sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz. Jak masz na imię?
Francine, jestem flamingiem, a... O, ty bardzo dobrze tańczysz.
Staram się, ale muszę ćwiczyć więcej.
Pomożesz mojemu przyjacielowi François? On też jest flamingiem.
Chodźmy i sprawdźmy. Sz. Oczy zmruż. Wissper z pomocą przychodzi znów. Jej! Ale piękny taniec! A który to François?
To ten, stoi z boku.
Dlaczego on nie tańczy?
Myślę, że chciałby, ale mówi, że nie umie.
Witaj, jestem Wissper i chcę ci pomóc.
Ja, François, nie chcę pomocy. Merci beaucoup.
O!
<laughs> Nie martw się, my flamingi w ten sposób jemy. Myślę, że on chciałby zatańczyć, ale nie umie poruszać nogami.
Znam kogoś, kto bardzo szybko nimi porusza. Może on pomoże François. Monty, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Monty, czy mnie słyszysz?
O! Wissper, ja cię słyszę!
Monty!
Co się stało, Wissper?
Potrafisz szybko ruszać nogami?
Robię różne ruchy nogą, kucam i podnoszę. Ha!
Tam stoi flaming François, widzisz? Chciałby zatańczyć, ale nie umie się poruszać. Czy możesz mu pomóc?
A? Przecież on nie ma głowy!
Słyszałem to.
A!
I ma tylko jedną nogę.
Mam dwie piękne i długie nogi, ale nie potrafię nimi poruszać.
O tak.
O, rozumiem. <laughs> Tak, trudne, ale do zrobienia. Nauczę się szybko tego tańca i potem pokażę François bułka z masłem.
I mnie też nauczysz.
He, he, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Ty się uczysz, Wissper. Ale nie wiem, czy ten flaming także.
Ale on chce tańczyć, tak jak inni.
Znam podstawy, ale żeby dobrze tańczyć, muszę się lepiej przyjrzeć i dopiero potem mu pokażę. Zrobicie mi miejsce?
Excusez-moi, to moje miejsce.
O, przepraszam.
O, to moja noga!
I to jaka ładna, ale co ty z nią?
<laughs> Och, Monty, jesteś zabawny.
Racja! No śmiało, wstawajcie! Na dwa i... Wahoo! Już to umiem, Wissper! <laughs>
Juhu! A ja znów upadłam. Nauczysz teraz François?
Tak, pewnie, że tak! No dobrze, Franki.
François!
Jasne, François. Może spróbujmy. Ty też, Wissper. No, to najpierw lewa noga, prawa, wymach, obrót, lewa, lewa i... O nie, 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 nie. Nie, nie wy! On! Ja mówię w lewo, a ty idziesz w prawo.
O, mam z tym kłopoty.
No tak! François nie odróżnia lewej od prawej.
O, jasne, więc jak mamy to...
François, powiedz, na której nodze stoisz, kiedy odpoczywasz?
Na tej. To moja ulubiona noga.
Więc nazwijmy ją nogą stojącą.
Stojąca.
A ta spokojna.
Spokojna.
I teraz skacz z jednej na drugą. Stojąca, spokojna, stojąca, spokojna.
Teraz nam się na pewno uda!
Zaraz zobaczymy. Wszyscy gotowi?
I ta stojąca, ta spokojna, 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 ta stojąca, ta spokojna, stojąca, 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 ta spokojna, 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 ta stojąca!
Dzięki, Monty. Byłeś wspaniały.
Ha! Byliśmy, Wissper, byliśmy!
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Wissper, jeszcze tutaj jesteś? A jednak tu ćwiczyłaś taniec. Balet?
Nie, flamingo! <laughs>
Ralph, co to za hałasy?
Co?
Właśnie miałem drzemkę!
Wybacz, tato, nie słyszę cię!
Chyba się zdrzemnę w jakimś innym miejscu!
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Wissper? O, Wissper, właśnie cię szukałam.
Potrzebujesz pomocy, Stripes?
Właśnie tak. I nie tylko ja. Zobaczysz, zobaczysz,
Ojej! Lepiej sprawdzę, o co chodzi. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. A zatem Stripes, jaki macie... Stripes?
To ten słoneczny dzień, który tak wspaniały jest. Słońce świeci dla nas tu i nikt się nie martwi już.
O!
Lecz śpiewa hurra!
To nasz problem, Wissper.
Co to jest?
To Ellington. On uczy się śpiewać.
Co?
To ten słoneczny dzień, który tak wspaniały jest.
Mówię, że Ellington śpiewa. Bardzo głośno. O, a w takie gorące dni jak dziś zwierzęta lubią pospać, aż zrobi się chłodniej. Widzisz?
O, la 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 la
Niech przestanie!
Jestem Wissper!
la la la.
Pomogę wam!
Co?
Mówię, że wam pomogę!
Całe szczęście!
O, piękny śpiew słychać cały dzień. Każdy nim może nacieszyć się. Bo ja śpiewać tak głośno dziś chcę.
Ellington! Ellington! Ellington!
O, witaj, Wissper. <laughs> Nie zauważyłem cię.
Tak, <laughs> bo śpiewałeś. <laughs>
No, śpiewałem, prawda? <laughs> Lubię śpiewać.
Tak, ale Czy nie mógłbyś śpiewać ciszej? Bo nikt nie może tu spać.
O, wybacz, ale ja nie umiem śpiewać ciszej. To radosna piosenka. Ona musi być mocna i głośna.
Błagam! Przestań!
O, ojej, w takim razie chyba przestanę. Ale ja tak lubię śpiewać.
Nie musisz przestawać. Myślę, że wiem, kto nam pomoże. Dan, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Dan, czy mnie słyszysz?
Wissper, ja cię słyszę.
Dan! Potrzebuję pomocy. To jest Ellington.
Miło cię poznać, Ellington.
On lubi śpiewać.
Lubię, ale podobno robię to za głośno.
Chcielibyśmy, żeby śpiewał po cichu.
Żebyśmy mogli spać!
Ellington musi zaśpiewać dużo ciszej, żebyście wy mogli zasnąć.
Tak właśnie!
No dobrze.
Co on robi?
Śpiewam om.
Nie ma melodii. I tylko jedno słowo. Ale, o, podoba mi się.
O, chciałbyś spróbować?
<laughs> Czemu nie? <clears throat> Jak było?
Za głośno. Jeszcze raz.
<clears throat> Hej, ale fajnie. Tylko mnie trąba łaskocze.
<laughs>
Wszyscy mogą zasnąć już, bo Ellington po cichu śpiewa tu.
Tak, to prawda!
Om. Om.
Dzięki, Dan.
Pomogłem wam, więc cieszmy się i ty, i ja, i Wissper też.
Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
La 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 la.
Pora coś zrobić ze śpiewem Ralfa.
La la la, uhu, la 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 la, uhu.
<laughs> Ralfik!
La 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 la.
Ralfik!
Ralph! Uhu, la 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 la, uhu. O, to byłem ja?
Zupełnie jak słoń!
Co to będzie, Wissper?
Spinka, niespodzianka dla Peggy. Który kolor?
Zielony to twój ulubiony.
Zielony! Dzięki, Ralfik.
Ralph.
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz. Witaj, Peggy. <laughs> Witaj, Wissper. Pobawimy się? Co? Teraz? Tak! Przyniosłam mój kamyk. A możemy później? Jestem zajęta. Och, mogę zobaczyć? Nie! Jeszcze nie skończyłam. Och. Peggy, idź do ogrodu, a ja za chwilę przyjdę. Dobrze, Wissper. Ha. Już! Spójrz, Peggy! Peggy? Peggy? To jej kamyk! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów. <laughs> Tu jesteś, Peggy! Znalazłam twój kamyk! Nie chcę go. O, chcesz się pobawić? Nie, robię coś. Ale przyjaźnimy się. Przyjaciele nie zostawiają się tak w ogrodzie. Potrzebuję tu dwójki przyjaciół. Gertie, Otis, czy mnie słyszycie? Przyjdźcie i pomóżcie.
O tak! Niezły taniec!
Bo to świetny rytm.
Otis, Gertie, czy mnie słyszycie?
O?
Wissper?
Wissper, słyszymy cię.
<laughs> Wow! Spokojnie, Gertie.
Staram się utrzymać ciepło.
Gertie! Otis! Mam wielki problem!
Jak możemy ci pomóc, Wissper?
Chodzi o moją Peggy!
Naprawdę? O, hej, Peggy!
Zabawne. Dlaczego ona tak stoi?
Peggy nie chce już być moją przyjaciółką.
A, na pewno chce.
Czy wy się czasem kłócicie?
Nie, nigdy.
A, no cóż, mimo tego, że Gertie czasem chrapie...
Ja nie chrapię, Otis.
O tak, chrapiesz. Chrapie.
Słyszałam.
Chrapie każdej nocy.
Ha! Ja przynajmniej nie mówię przez sen.
Co? Ha, to nic w porównaniu z chrapaniem.
Och, Otis! Nie pomagasz mi!
O, spójrz, Gertie nigdy nie gniewa się długo. Tap, tip, tip, tu, dej, tap, tap, tip, tap, tip, tap, o, zip, zap, zup, zabara, bu. Widziałaś to, Wissper? Znów się lubimy! Ona nie umie się temu oprzeć! Tap, tap, tip, tap, tu, bu, zip, tap, tip, tap, tip, tap, bej. Kiri, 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 ku.
Jak to się stało?
Otis wie, co lubię najbardziej.
Problem w tym, że nie wiemy, co lubi Peggy.
Ja to wiem!
Wow! Mogę spróbować? Wow! O, ale ślisko!
<laughs>
Przydałby się ktoś, kto umie się bawić na śniegu.
Tak, ktoś jak pingwinek? Peggy! Teraz ty, Wissper.
Znów się lubią. Pomogliśmy im.
Dziękuję. Przyjaciele zawsze pomagają. Pobawimy się u ciebie w domu, Wissper? Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
To dla mnie? Mu! Dlatego byłaś taka zajęta. Mhm. Jupi! Zatrzymaj mój ulubiony kamyk. Och, Peggy! Chyba że nadal jesteś taka zajęta. Na zabawę zawsze mam czas.